W tym filmie będę oceniał wasze night markety, które wysłaliście na moim Discordzie. Dobra, pooceniamy wasze night markety, bo miało być 19 ocenianie night marketu, więc sobie szybko tak ocenimy, dobra? Zobaczymy, co tam ciekawego wysłaliście. Pokaż night market, dobra, ja wam pokażę w tym czasie, ja mam taki. Kurczak teriyaki, ja mam taki. Pierwszy night market wysłał o 4:39, zobaczymy, co my tu mamy. Vandal Forsaken spoko, ocenka night marketu 4 na 10, no. Dobra, nie, 5 na 10, bo to jest night market i jest jeden fajny skin. Od dołu nie, no od góry nie ma tego jakoś mega dużo. Jeśli chodzi o sklep, to też bardzo fajny. Dalej, bananek.pl. Xerofang Vandal bardzo fajny. No Gaja Baki, kto tym gra tak szczerze, nie? 6 na 10, bo Xerofang Vandal bardzo ładny. Mocny. <laughs> Nie wiadomo. Kocham. Drugi raz z rzędu gówno. No moc, znaczy no faktycznie gówno. Faktycznie gówno. Prawa strona zdecydowanie lepsza od lewej, ale i tak gówno, więc no dalej. O, tu jest opening nawet nagrany chyba. Tak. No. <laughs> Ale shit. LOL! Ghost River i Phantom Oni. A za ile ten Phantom Oni? 1190. Ale mi zamknął mordę teraz. Ładnie no, ładnie. Ładny. 8 na 10. Intergrade Classic, No Limits Bulldog. No ten, no tutaj średnio, 4 na 10 nic bym nie kupił. Tu tak samo. 4 na 10. Wow, bardzo ładny Vandal w sklepie. No, 6 na 7 na 10. Ten Vandal jest bardzo ładny, naprawdę. 7 na 10, 7 na 10. Bardzo fajny, bardzo fajny Vandal. Jeszcze jest Guardian Oni, no takie 8 na 10 bym dał, 8 na 10 bym dał. Nocny rynek dalej. Tu tak samo 9 na 10. Dobra, no 8 na 10 bez przesady, bo ta kosa ma bardzo małą zniżkę, poza tym ona już nie jest taka dobra, ale jest jeszcze tutaj Gaia. Gay jest i bardzo ładny Vandal. Ale mała zniżka, no. O, czekaj, bo cię. O, halo, teraz siema.
Cześć.
Cześć.
Można krawędziować na streamie?
Można.
A wiesz, co to znaczy?
Nie.
Ja też nie. Ale brzmi zabawnie.
Ale można. Night Market, ends 21 day. No popatrzcie, typ tutaj napisał, ale sraka, nie? A ma <laughs> Valorant Go Tom 1, Sovereign Guardian, Sovereign Sword w Night Markecie i napisał, ale gówno.
I ten operator jeszcze mocny, co? Ty go masz, kupiłeś go, bo ci się podobał bardzo.
No, fajny, fajny jest. Ta.
<laughs> Ci się podobał bardzo.
Ej, ale nie, on szczerze nie jest zły, on szczerze nie jest zły.
Nie jest zły, no nie jest zły, ale szkoda, że nie ma dźwięku, że ja takiego specjalnego. Takiego bardzo.
No to nie no, on ma dźwięk właśnie.
No on ma taki, wiesz...
Nie no, fajny ma, ty chyba nie pamiętasz.
Taki ma piu!
No, ale to jest customowy. A, tu mamy opening też? <laughs> On tu robi, czyta, a co to? A, to nagrody teraz? Dobra, dobra, przeczytałem, to teraz otwieramy, let's go.
Ale ty co masz fajnego?
Dasz linka do DC, wykrzyknik DC napisz. O, ale zajebisty Vandal nas zniszczy. Nie, to nie ten, myślałem, że to inny.
Ej, pamiętasz jak chcieliśmy zrobić trolla z tym Wandalem? Że niby no było coś takiego, że chcieliśmy zrobić TikToka z tym, że on się kojarzył z jakimś skinem?
Jakiego? No.
To był ten?
No, ten.
I chcieliśmy zrobić pod trolla, że ten, że nie wiem, no nie pamiętam co dokładnie, ale pamiętam, że było.
Ej!
Te trzy skiny różowe? To trzy bangery są, szczerze.
No totalne, 9 na 10. Nie no, 10 na 10 za Klasika Prima i tego operatora.
No. No.
Szkoda, że małe przeceny, ale tak ogólnie banger.
Co on ma taki dziwny Aha, bo to na konsoli.
Kurde, tak wygląda na konsoli fajnie. Koniec za mniej niż minutę.
Inaczej, no.
Co jest? To on już się skończył.
<laughs> Ty, tam go bejtują na konsoli.
Żeś musiał kupić szybko.
Tak, <laughs> musisz kupić. Tutaj Glock fajny i koska. To Glock fajny, no a Glock jest fajny bardzo.
I kostka też spoko, no.
10 na 10 za nóż porażenia mózgowego.
No a tak szczerze to Marshall tylko chyba. Ale mała przecena.
No, tu jest też Marshall, no sam Marshall, ale mała przecena, no.
Marshall i Bulldog. No dobry skin do Bulldoga. Dobry skin do Bulldoga ogólnie.
A, no tak, to jest, to prawda. A tu, <laughs> ale co tak fajnie Ej, co jest? Oni kosa za, znaczy ten, Ion za 2300, oni za 2300 i Phantom Ion za 1100 i Frenzy, jakie combo dało w ogóle, 3 skiny Ion, ładnie.
Dobre nawet.
Ej, tu fajnie, tu Vandal z czarnego rynku to bardzo fajna koska, znaczy bardzo fajny Vandal. Kosa spornej duszy uważam, że spoko. Jak za 2200?
Ty ją masz chyba, nie? Ty ją masz chyba.
Nie, nie mam chyba.
Okej, chyba. Nawet nie wiesz.
No nie wiem. Rozkwit kosa też spoko jak za, znaczy 2700, no. <laughs> Myślałem, że to jest Xerofaxona Hunter przez chwilę, jak mi się ładowała jakość. No gówno, no oprócz Vandala, Vandal spoko, nie no, Vandal spoko na takiej przecenie bardzo. Klasyk porzucony, bardzo spoko, Odin łupieżca też spoko.
Dobra przecena.
No.
Dwie dobre przeceny nawet.
No, to prawda. Sowa zastępca wybrała Odina. Sheriff Ion, no to jest bardzo ładny szeryf. A on nawet ocenił. Tutaj 10, ocenił na 10. Tutaj 0 na 10, smutna minka, <laughs> płacząca. Tu taki zły jest, 0 na 10. Tu jest uśmiechnięty, 10 i 0, 0.
Bądźmy szczerzy. Bądźmy szczerzy, ten operator piechur, jak na to, że kosztuje 600 V-Bucksów, to jest dobry.
A to tak, to prawda, to prawda. On nie jest zły, no, on nie jest zły.
No. No. O kurwa, topka. Ja już widzę Xenohuntera już...
No i jeszcze Phantom Oni, no.
Co? Phantomoni, co jest? Ej, dojebane, to jest dobre w chuj.
I to za 41% taniej. Ej, masz najlepszy night market, jaki widziałem dzisiaj w ogóle.
Chore, no.
Całkowicie najlepszy. Wachlarz byka też bardzo fajny, ale na bardzo małej przecenie. Bardzo mała przecena, ale to jest bardzo fajna koska.
Wandaloni spoko nawet.
I oni duża przecena, więc to jest spoko. Classic Prime bardzo dobre. Bardzo dobre i na dużej przecenie, więc tutaj bardzo fajne. Vandal Prime, mega fajnie. I ta koska, no ta koska nie urywa dupy, ale lepsza taka niż jakaś, wiesz, no, mega shit.
Karnetówka, no.
No. Ale Vandal Prime bym kupił za tyle. Vandal Prime uważam, że jest warty każdej ceny. Znaczy każdej ceny, w sensie w sklepie na full cenie jest warty, a to dopiero na przecenie.
To jest gówno?
Ja w ogóle mam ten miecz ołtarzowy. On ma nawet taki ołtarz z kościoła.
No.
Nawet ma takie coś, że jak sobie go odpalisz, to on ma... W sensie, nawet ma takie witraże, to jest jego tło.
One Behind Cathedra.
Czekaj, gdzie on jest?
Ty będziesz jeszcze grał dzisiaj?
O, patrz, ona ma taką katedrę w tle, jakby to z kościoła było. Taki ołtarz. Pooglądałeś Night Markety? Oglądam, oglądam, tylko tak do tej koski pokazywałem.
Mi się wydaje, że Lajzio tam ci jakąś niespodziankę wypierdolił.
A, nie zdziwię się, jakby jakiś N-wordzik się czaił tam.
Ej, powinno być coś takiego, że jest normalnie jak otwiera na ich markety i tam wyskakują, on klika w to wszystko naraz i gołe laski wyskakują, takie w 5, takich 6. A on poszedł se. No mega.
Jak ja mu mówię taki zabawny żart. Halo, słyszałeś, co mówiłem?
Co?
Ja bym zrobił coś takiego z night marketów, że otwierasz i na przykład 6 gołych lasek ci wyskakuje na streamie na tym night marketach.
<laughs> No to mega by było dobre.
I po prostu tak otwieram, otwieram i nagle wyskakują takie rzeczy. Ale byś już widzę twoją reakcję, jak ty krzyczysz tak.
Jak oceniasz?
No.
No jak oceniasz ten?
To? Spoko. Fajne trzy skiny. A co ty tam, jakie czokochrupki jesz?
No patrzę właśnie, czy coś...
A co tam próbujesz znaleźć?
Morele mam.
Ej, wiesz co, ja kiedyś jadłem, jak byłem w Szwecji, to jadłem takie, jak to się nazywa, jakieś daktyle w cukrze?
I orzeszki.
To było takie zajebiste.
O, no. Małpy Wanda widzę, że już kupiony. Ładny.
Dobrze, no dobry, dobry, dobry. Wachlarzyk jak na cenę, ja bym kupował.
Mega beka. A z czego?
Kurwa, 46%? I dwa wachlarze w ogóle.
Wow!
Ja bym brał ten prawy wachlarz, no jak za 1300, kurde.
No.
Ja go mam ogólnie i mega polecam.
No, no, no. Bagiet salon, siema.
Siema Bagietson, Michael.
To na pewno musisz kupić. No tylko Wandaloni tu jest. No, tu też mamy opening.
O której idziesz spać dzisiaj?
Nie wiem, a co?
Bo jak będziesz miał w ten, to możemy sobie w nocy pograć. Nie wiem o której, ale w nocy po prostu. Co ty na to? Bo mi się aż chce.
Kurwa, co jest ty? Czekaj, to jest z... Tu masz morele, one tu są narysowane, jak wyglądają, co nie?
A, no. Mhm. To są pestki z Morel, no.
<laughs> A w środku takie czarne.
Bo oni ci dali duże takie rodzynki.
One są dobre?
No tak, dobre są. A jak ci się gra na tej myszce? Pokaż ją jeszcze raz do kamerki.
Nie no, ta myszka to jest totalny goat, no. No.
A ile ona chodzi ogólnie?
9 słów.
Serio? O kurwa, no to ładnie.
Przecież dostałam do Polski.
Aha, aha. A od kogo ona jest? Od Lamzu też?
Nie. Ninjutsu Sora V2.
Aha, od kogo? A, okej, okej. No, ja też tak miałem.
Klasik bardzo fajny, Vandal, Phantom. Spoko Night Market, no. Elektro ostrze Mate Punka. To jest to, co się tak wysuwa, co nie? To jest ta kosa, co się wysuwa, czy nie?
Która?
To.
Ona się nie wysuwa chyba akurat.
Nie?
Ona tak przeskakuje, mi się wydaje, tak wiesz, że możesz ją przerzucić jakbyś miał karambita z tyłu, że ci wystaje z tyłu i do przodu, z tyłu, z przodu, wiesz o co chodzi, że możesz tak zamieniać sobie.
Czekaj.
Ej, ej, ty jak pokazywałeś ten klip, nie? To ty masz coś takiego ustawionego, że tam gdzie klikniesz, to ci idzie taka fala od tego miejsca, gdzie klikniesz guzik na klawie?
Nie, nie mam tak.
Bo ja chciałem sobie takie coś ustawić, ale nie wiem, czy jest.
Nie no, na pewno jest, bo każda klawiatura ma takie coś w programie. Ej, pominąłem to? <laughs> Choć BP sam się nie wbije. BP? O, o, o. No tak, wysuwa się, no wysuwa się. Widzisz?
O, jest, ale to jest zajebiste.
No, dlatego koska uważam, że spoko za tyle. No i teraz pani Ksyznio. Wow! Phantom u pieca za 1100 bardzo fajnie. I Vandal Mazepack za 959?
Phantom, Vandal, Classic i nóż, szczerze. Kurwa, no wszystko jest dobre.
No.
Ten nóż w ogóle można zrobić tak, że on ci się robi tym, nie? Jak go uderzasz nim dużo razy ogólnie.
Noż jest taki, góra ci się obcina od niego.
No, no.
Pokażę wam, bo wy może nie wiecie.
O, widzicie? No cię go tak rozwalić. <laughs> Lajcio, kurde. Dobry, dobry. Ja bym brał...
To jakiś.
Nie, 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 ja bym kupił... Kupiłbym kosę, no bo szybciej biegasz z kosą, jak masz w ręce. Kupiłbym Wandala. Wandala i kosę, bo snajperem nie musisz być, nie? Bo to on kupuje bronię, wiecie, on ma zablokowaną szafkę i on dopiero bronię odblokowuje.
No kurde, no tak, a no tak, bo teraz to zmienili w update'cie, no.
No, ja bym kupił kosę, żeby szybciej biegać i Wandala, żeby móc strzelać z Wandala.
No. Fajnie, że to tak zmienili, żeby wiesz, ktoś od razu Odinem nie grał, nie? Jakby, żeby to odblokować dopiero.
No.
To jest akurat świetny, świetny ruch ze strony tutaj Riot Games, no, to prawda.
No. No. Ale tak to już chyba na serio, Lajzio. No.
Fajnie, w ogóle dużo osób trafiło tego Xenohuntera z tego, co widzę, i ja w ogóle trafiłem go dzień przed i go kupiłem. A teraz trafiłem gówno w sumie. Dobra.
Spoko, Guardian.
Ja lecę, jak coś to ten, nie? Później możemy coś porobić. Chyba że nie będziesz, chyba że będziesz spał już.
Dobra.
Albo coś robił. Będę ci pisać na grupie.
Dobra, dobra.
Bo bym se w Fortnite'a pograł, narka.
Syl. Szeryf bardzo fajny. Szeryf za 44% mniej? No, szeryf bardzo fajny. Elo, szeryf bardzo fajny. Krzychu Walo. Wandal River, topka Wandali z Night Marketu. I koska za 1900, ta koska, to moim zdaniem też jest mega top. Guardian tak samo. Ion Operator za 977 to okazja, no serio, myślę, że się z tą każdy zgodzi. Ion Operator topka. Topka klasowa. A tutaj to już widzieliśmy. Na drugim koncie typ Maxeno Huntera nawet napisał, że Night Market na drugim koncie. Tutaj, no tutaj tak, chociaż ten Judge jest spoko i Guardian tak samo, ale wow, Karambit Prime, Karambit Prime, Vandal Dzielny Bohater i Marshall Zamsagai. Ja bym kupił i Koskę, i Vandala, i Marshalla, gdybym nie miał. Tutaj, no te spektry, o nie no, ta spektra za 900 jest bardzo fajna. Koska Gai, no to po prostu spoko, ale spektrę bym tam kupił. Vandal Kriostazy jest mega topką Vandali. I ostatni Night Market, który ziomek wysłał trzeci raz. Ferdek, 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 tyle czekam na Xenohuntera. No i jeszcze wyżej był. Jak tak se patrzy, ludzie mają lepsze Night Markety, no dobre mają, dobre mają. Dobra, idziemy w TFT. Idziemy w TFT zagrać, widzowie.